Dobry wieczór. Szanowni Państwo, skoro tak wzajemnie mylimy sobie tropy, to ja postanowię powrócić do tego wątku w prozie. Tam pojawił się Mickiewicz, a ten Mickiewicz chyba gdzieś umknął naszym poprzednikom. To jest wiersz z książki, której w zasadzie nie pamiętam, bo to jest rok 2004 i powracam do tej książki razem z Państwem. Tytuł tego wiersza i sam wiersz przekreśli to, co powiedział Andrzej Skrendo, ale za chwilę powrócę tą ostatnią książką do tego, co mówił mój przedmówca, a ponieważ Wojtyła już jest, to teraz będzie Mickiewicz. Historia pewnej romantyczności. Środek parku. Wyraźne centrum. Ukrzyżowanie alei. Romantyzm a la Mickiewicz. Ciemno jak w sieni, bo przecież nie w dupie. Podchodzą do mnie dziady i bełkoczą, żebym wyskakiwał. Z kasy. Z Mieszka. Orzeł albo reszka. Bo jeśli nie, to dobrze nie będzie. Nie pozna ojciec. Matka nie pozna. Straż pożarna i ojczyzna. Sam Mieszko pierwszy. Nikt pamiętać o mnie nie będzie. Lepiej wyskoczyć, jak się ma. Można też udawać głupa, ale kto nie zaznał szczęścia, to tak w niebie i na ziemi powinien wyskoczyć. Szkoda, że się nie da, myślę. Pozostaje tylko dać albo przygotować się na kopanie tu i tam i o, jeszcze tu. Na wysokości organów. Wreszcie mówię, że piszę i że im mogę przypierdolić wierszem. W parku pusto. Zagęszczenie duchów. Z nosa dystychem płynie krew. Ostatni Mieszko poszedł z nimi. Zimna ławka. Zero dziadów. Niewyraźny Mickiewicz. Dziękuję bardzo.